Witam serdecznie w kolejnym odcinku, w kolejnym filmiku. Dzisiaj będę wyrzucał obornik z stajni. Może inaczej, nie ze stajni, tylko z... Nawet jest może przyciągnął to. Z dwóch boksów. Bo z dwóch boksów jest jedna przyczepa. No i czas się trochę przeprosić z... Yy, o, z tym sprzętem. O, tym, o, tam stoi. Trzeba się przeprosić z nim, bo stoi tak naprawdę od września. Nieruszany w ogóle. No i co? No i... Dobra, podpompuję mu trochę paliwko, bo wiadomo, że to jest tylko Ursus. Znaczy, to jest tylko Ursus. No, zobaczcie. Jeszcze ojca woda. Yy, gówniana, żywiec, zdrój, ale nabita. Czyli pewnie... O, niegazowana woda. O, a gazowana jednak. Mhm, trzeba wyrzucić. Bez barwników, bez konserwantów, no. Jest, no. To ojca jeszcze woda z, z września. Tak, z września chyba, bo ostatni raz chyba robiliśmy we wrześniu jeszcze chyba. Nadir. Tak, we wrześniu robiliśmy. We wrześniu robiliśmy yy, siano, tak. We wrześniu, tak. Dobra, tutaj przymkniemy garaż. We wrześniu. Dzisiaj jest w miarę, w miarę ciepło, gdzieś jest trzy stopnie. Tak, ze trzy stopnie jest na pewno. Dobra. O, dobra, no. Cofa się. To znaczy, że jest ok, nie? Dobra. No, zaparowany trochę jest tutaj. No trudno. Eee, dobra, wsiadamy. O, koty. Koty zawsze se miejscówkę. Ale dawno tu nie siedziałem. Dawno tu nie, nie siedziałem. Dobra. Mm, świeca. No świeca jeszcze z minutę pokręcimy, nie? E, pająków nie ma, to nieźle. Nie ma pająków, nieźle. No ale z minutę trzeba poświęcić nad, nad świecami. Dobra, no bez przesady, no. Aha, ja też nie dałem jednak Gabri oporu. Dobra, no. Gada! Troszkę nierówno na początku, ale... Ale gada.
Jest good! To jest mojego syna. E, nie wiem. Deutz-Fahr? Nie wiem. Zobaczymy, może Deutz-Fahra kupimy. Wszystko się okaże. Tak naprawdę. Nic nie mówię, co będę, co kupię, bo, bo tak naprawdę co znajdę ciekawego, to po prostu będziemy oglądać i zobaczymy. No. A ta maszyna. O, o. Mogę się powycierać, ale dobra. Podczepiamy maszynkę i mówię, dawno, dawno nie jeździł. Dawno nie jeździł. Dobra, podczepię. Widzimy się w stajni. No, jesteśmy w stajni. Robimy dzisiaj ten boks. Jest trochę, jest trochę towaru. Jak to w Królu Żytach mówią, nawalił towaru, nawalił. Zobaczycie, jak nawalił towaru. No i tak naprawdę tutaj nie. I tamten ostatni danki. Tak, danki będę robił. Ze względu na to, że największa syfiara jest. Tak naprawdę. Yy, dobra, tu zamykamy. Yy, dzisiaj jeszcze. Dzisiaj jeszcze mówię, to chcę zrobić. Na dworzu mówię, dzisiaj było, nie wiem, rano było na pewno mróz, bo bo no, pomału się nie wydupcył. Nawet widać jeszcze, jeszcze jest ten, woda jak woda. Ziemia jest zamarznięta. E, praktycznie wszystkie konie wypuściłem, oprócz dwójki. Oprócz dwójki Draco i Draco i Draco i Gwiazdeczka. Zostają, bo jeszcze maltretują jak i jedno, tak i drugie. Chociaż Draco mniej. Zamykamy I T S. Co? Drabinę się potrzebuje. Tutaj muszę jedną rzecz zrobić.
No, zamykamy radyjko, zaraz w traktorze włączymy, bo tu jeszcze radia nie mam. Ale będzie, yy, nie tu, będzie tam. Tam będzie. Tam będzie radio. Ale to mówię, zaraz będziemy działać. Yy, jeszcze siano muszę tym dzbanom dać jakimś cudem. Dobra, będziecie oglądać później. Dobra, jedziemy to wywieźć. Yy, dzisiaj tylko dwa boksy i zobaczcie, już jest pełna przyczepa. No może tam do pełnej brakuje, nie wiem, dziesięć minut, no gdzie, pięć minut roboty. Ten boks wrzuciłem u dzie dzieciaków jednych i tutaj u Danki tak samo trzydziestka se pyr, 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 pyrka. No. Jak to mówią, towaru naładował. Naładował towaru. Jest gówniana pogoda jak nic. Ale no nic nie zrobisz. Jedziemy to wykiprować. Ciapek, który pochodzi. Jak to mówią, troszkę się stresuje za tym, za tym zestawem pięknym, tak jak teraz wygląda. Ciapek trochę pochodzi, to od razu trochę, jak to mówią, wigoru nabierze. Przed wymianą oleju, akurat jeszcze wymiana oleju oczywiście na wiosnę, bo ja wcześniej nie wymieniam. No ale mówię, trochę pochodzi przez zimę jeszcze, bo dopóki nie będę miał nowego traktora, to Ciapek będzie musiał przywozić tutaj słomę, siano. <coughs> Jak za dobrych, dobrych, dawnych czasów. No. Dobra, jedziemy kiprować i będziemy później patrzeć co dalej. No i jedziemy z towarem. O, Suzy ze mną. Ona to lubi jeździć traktorem. Suzy! No tak, Suzy tak. Oj, panie gaz tutaj pan. Bo nie podjedziesz pod tą góreczkę. Kurwa, nie wiedzie. <coughs> A może wiedzie. Nie, wiedzie. Wjechał, no. Co nie wiedzie. Tutaj bobr w moim stawie. Już chyba wyciął wszystkie drzewa. Teraz tylko muszę wziąć przyczepę. No i se pozbierać, nie? Przecież mu nie zostawię tak dużo drzewa. Nie wiem, tam widać. Nie, nie widać. Nie widać, tam jest. No i zobacz, jak się szybko człowiek prze, przeprosił z czapkiem. O, i do balotu potrzebny jest, o, jak ładnie stoi. Pięknie, nie? Nie no, śmieję się, ale no takie życie, nie? O, tam koniki zachodzą. Ogólnie pogoda w Pomorskim dziś yy, nie jest kolorowa. Widać takie, normalnie jest Wieje lekki wiatr, no tutaj fajnie, bo to jest za laskiem. To tutaj nic nie wieje aż tak fest, ale normalnie taka jest, jak zawieje, to chyba jest taki razem z razem z, z deszczykiem takim, nie? No. Radyjko gra. Piąteczka. I robimy sobie pyr, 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 pyr. Trochę do góry. Już. No i jedziemy sobie powoli, powoli do stajni. Jeszcze jednego przygodę, bo e, co? Dzisiaj robię dwa boksy, jutro dwa. No i planuję w sobotę zrobić też dwa, czyli razem. O, brama się otworzyła? Tak. Brama się otworzyła. Planuję zrobić razem sześć. Bo jeden jest wolny, a jeden y, mieszka Czesiu, który, który nie brudzi, tak? To mnie cieszy. Tamte koniki jedą. Trójka. Aha. A gdzie reszta? Dobra. No. No i tak powoli, powoli. Będzie nowy traktor, będzie, będzie trochę lepiej. Na razie jest lipa. Strzałek już myśli, żeby iść do stajni, ale to, to musi mi Strzałek dać pół godziny i wtedy wejdę, wejdą sobie do stajni, bo to jest taka gówniana pogoda, to wolę, żeby Strzałek w stajni. Staną siana i no, jadę. Stajni. No. No i, i otworzy się. No, jest ten jeszcze jeden bardzo. O, i tutaj zostawiamy. Cztery do przodu.
Dobrze, mam takie widły jeszcze. O, takie widły. Se wyspawałem, to se mam. Dobra. Tulamy tu. Tu jeden, tu drugi. Trochę tam mokrawe jest w jednym miejscu, no ale to wiadomo, że będzie. Pod flizem. To jest od ziemi. O. No i tego dziada później weźmiemy do, damy do tego. Dobra. No, na dziś koniec. Jeszcze jedną rzecz zrobiłem. Wam pokażę. W stajni. E, tak wyglądają boksy ładnie. O. Tu i tam. Tu mówię, dzisiaj dwa, jutro dwa i w sobotę dwa. I sześć zrobione. A ten jeden zrobię jeszcze w międzyczasie. A tego pokażę wam, bo a zawiewało mi tutaj sobie elegancko. Widzicie tam? I tu w koło, tak po całości pojechałem pianeczką montażową i tak samo tutaj z tej strony. Tu, pod dachem. I teraz normalnie już nie wieje. A tak widać było, jak się pajęczyny ruszają. Normalnie wiała cholera, nie? Dlatego yy, pięć, tak, pięć pianek montażowych już poszło. Jeszcze jedna, jeszcze jedną muszę dokupić, bo, bo brakło mi. Yy, jednej mi brakło. No. Tutaj, o, tu brakło koło showersa i brakło mi tutaj i brakło mi tutaj do, tutaj gdzie wolny, wolny, wolny bok jest, czyli siodlarnia. Czyli tak naprawdę brakło mi na, na sześć metrów. No ale dobra, i tak trzeba jedno kupić, tak. Dobra, jutro robię to samo, więc nie będę nic jutro nagrywał. No chyba że zobaczę, może coś, coś będzie ciekawego, to zobaczę, nagram. A jak nie, to do następnego filmiku. Trzymajcie się, hej!